Zając i żaba. Szarak, co nieraz bywał w kłopotach i trwogach, nie tracąc serca, póki czul się rączy, teraz podupadł na nogach, poczuł, że się źle z nim skończy, więc jęknął z głębi serca. Ach, nie masz pod słońcem lichszego powołania, jak zostać zającem, co mnie w dzień pies, lis, kruk, kania i wrona, nawet i ona jak chce, tak gania. A w noc, gdy drzemie, oko się nie zmruża, bo lada komar bzyknie przez siatki pajęcze, wnet drży me serce zajęcze, tchórząc tchórzliwiej od tchórza. Zbrzydlo mi życie, co jest wiecznym niepokojem. Postanowiłem dziś je skończyć samobojem. Żegnaj więc, miedzo, lat mych wiośnianych kolebko. Wy, kochanki młodości, kapusto i rzepko, pożegnalnymi łzami dozwólcie się skropić. Oznajmuję wszem wobec, że idę się topić. Tak z płaczem, gdy do stawu zwraca skoki słabe, po drodze stąpił na żabę. Ta mu jak raca, drgnąwszy spod nóg szusla i z góry nalep w staw plusla. A zając rzekł do siebie: niech nikt nie narzeka, że jest tchórzem, bo cały świat na tchórzu stoi. Każdy ma swoją żabę, co przed nim ucieka, i swojego zająca, którego się boi.